My w tym meczu skupiałyśmy się bardziej na sobie. Z całym szacunkiem dla przeciwnika, my chciałyśmy wyjść na ten mecz i skupić się na sobie, grać swoją dobrą siatkówkę i wynik już był sprawą drugorzędną. To nie robi aż tak nam dużej różnicy, my też mieliśmy bardzo dobry doping naprawdę dzisiaj, zresztą ta hala zawsze na każdym meczu wypełniona po brzegi, to jest naprawdę coś fajnego. Tym pierwszym meczem otworzyłyśmy sobie drogę do ćwierćfinału, teraz tylko potwierdziłyśmy i z Brazylią będzie mecz o pierwsze miejsce w grupie. Ja myślę, że to się zawsze zdarzy, ja myślę, że to jest niestety, ale taki niefortunny po prostu ruch, który wiadomo, piłka jest blisko siatki i przejdzie i to obojętnie, czy to jest z całym szacunkiem, ale Egipcjanin, czy Kenijka, czy Brazylijka, czy Polka, to się zawsze może zdarzyć, na to zawsze trzeba uważać i być skoncentrowanym na maksa, ale tak jak mówię, my skupialiśmy się dzisiaj na naszej siatkówce.
Myślę, że był pełen fokus na ten mecz i można mówić, co tam się chce, że wychodzimy na Kenię, ale ja myślę, że wyszłyśmy w 100% skoncentrowane. Nasz dzień wyglądał tak samo, jak wyglądał z Japonią, tylko po prostu mecz był o innej godzinie. Ale takie zespoły nie są łatwe, bo są bardzo fizyczne, cieszą się bardzo siatkówką, cieszą w ogóle się samym faktem bycia na boisku. Więc ja myślę, że pokazało tam gdzieś te pierwsze 10-15 minut, było widać, że nie jesteśmy do tego przyzwyczajone, do takiego typu grania. To nie są europejskie zespoły, które normalnie skaczą, bo te dziewczyny skaczą bardzo, bardzo dużo i ich fizyczność jest zupełnie inna. Więc myślę, że podeszliśmy do tego meczu w 100% skoncentrowanym, wiedząc, że mamy przewagę na pewno, tak, siatkarską, ale zawsze z pełnym szacunkiem. Ten zespół dorósł do tego, żeby takie mecze wygrywać 3-0 i żeby móc też sobie pozwolić na zmiany na boisku, mieć takie mecze pod pełną kontrolą, bo ja pamiętam nie tak wcale bardzo, bardzo dawno temu, kiedy było bardzo dużo nerwowości w takich meczach, więc ja się cieszę z tego, że mimo tego, że też są igrzyska i też jest więcej emocji nawet w takich meczach, to miałyśmy to pod kontrolą. To jest pełni zrozumiałe, że ekscytowali się bardziej, kiedy zespół nieoczywisty, tak, z perspektywy jakby meczu te punkty zdobywał. Zdobywały czasami w spektakularny sposób, więc tam naprawdę niektóre dziewczyny potrafią atakować, więc myślę, że zasłużone były brawa. Już się nie mogę doczekać tego meczu z Brazylią, chociaż też na pewno parę osób może wspominało o tym, że to jest też zupełnie co innego, bo gramy tylko 3 mecze w przeciągu praktycznie, nie wiem, 8 dni, więc to jest bardzo dużo czasu. Jest to zupełnie inny rytm niż...
Nie po siatkarsku.
Tak, no zupełnie. Nigdy takiego, no normalne, nigdy z nas nigdy nie był na Igrzyskach Olimpijskich, <laughs> więc pomijając trenera Lavariniego, ale no jest to zupełnie co innego, więc trzeba mieć fokus, ale też fajnie mamy więcej czasu na siłownię, na treningi, na dojazd na salę i takie tam <laughs> różne rzeczy.